Nazywam się Natasza Sobczak, mieszkam w Gościcinie, gmina Wejherowo w Polsce i od trzech lat zajmuję się rzeźbą artystyczną, w szczególności wielkoformatową. Jestem artystką, malarką, właściwie od dzieciństwa maluję, a trzy lata temu zostałam zainspirowana rzeźbiarstwem przez moich kolegów, których zaprosiłam na plener malarsko-rzeźbiarski, ponieważ od wielu lat zajmuję się organizacją takich plenerów i tak naprawdę od dwa tysiące dwunastego roku w mojej miejscowości praktycznie co roku odbywają się plenery malarsko-rzeźbiarskie. Jako organizator właściwie nigdy nie myślałam o tym, żeby rzeźbić, bardziej na takich plenerach malowałam i nagle trzy lata temu przyjeżdżają do mnie rzeźbiarze, którzy stwierdzają po moim oświadczeniu, że nie mogę sobie wyobrazić, jak z kawałka drewna wydobyć rzeźbę, postać, zwierzę. Po prostu powiedzieli do mnie: weź piłę i spróbuj, zobaczysz, że potrafisz. I tak się zaczęło. Wzięłam piłę w asyście, w asyście trzech kolegów rzeźbiarzy, którzy obawiali się, że sobie zrobię krzywdę. Powstała pierwsza moja sowa, strasznie pokraczna, moim zdaniem z perspektywy czasu, ale, ale wyszło coś. Zobaczyłam, że można przenieść się z płaskiego malarstwa nagle w przestrzeń trzy D i faktycznie z kawałka drewna wykonać coś. Trzy lata temu to były moje początki. Teraz mogę powiedzieć, że dość dobrze już poruszam się w rzeźbiarstwie. Udało mi się przez te trzy lata jeździć nie tylko po całej Polsce, ale być też na Litwie i w Czechach. Niestety nie udało się być na mistrzostwach w Niemczech ze względu na epidemię. Chciałabym Państwu zaprezentować kilka swoich prac. Te prace oczywiście nie stoją u mnie w domu, zostały wykonane na różnego rodzaju plenerach i pokazach i znajdują się właściwie w tych miejscowościach, w których te zostały stworzone, więc te zdjęcia są taką pamiątką po tym, co zostało przeze mnie stworzone.
Rzeźbienie jest niestety bardzo trudne i wymaga wielu wyrzeczeń i e, pokonania swoich słabości. I to jest e, chyba rzecz, która mnie w tym pociąga. Ta adrenalina, e, to ciągłe wyzwanie, e, to, że e, trzeba pokonać ból mięśni, e, czasami e, ból wszystkiego po prostu. Budzi się człowiek z, z zdrętwiałymi rękami, nie można spać w nocy, bo wszystko boli, ale jeżeli się człowiek nie podda, a, a tak było w moim przypadku, kończy się to satysfakcją, że dało się radę i ta adrenalina podczas rzeźbienia to też jest coś fantastycznego, ponieważ na obrazie malując można zawsze błędy skorygować, można zawsze poprawić to, co się źle wykonało. W rzeźbiarstwie jest to bardzo trudne, bo jeżeli odetnie się zbyt dużo z drewna, to właściwie nie pozostaje nam nic innego, albo zaczynać od początku, albo kombinować, żeby coś uratować z tej rzeźby. I to jest w tym wszystkim również pociągające, że nie jest to po prostu prosta droga, tylko trzeba przy tym myśleć. Ale też chciałam zaprezentować grupę rzeźbiarzy, z którymi właściwie od dwóch lat ciągle jako grupa razem uczestniczymy w różnego rodzaju wydarzeniach. Tworzymy taką zgraną paczkę przyjaciół, którzy mają wspólną pasję. Ich również chciałabym serdecznie zaprezentować, ponieważ są to naprawdę mistrzowie i to właśnie od nich uczyłam się tego fachu rzeźbiarskiego. Moi koledzy rzeźbiarze zawsze mówią, że rzucam się na głęboką wodę i biorę albo duże klocki, albo trudne tematy, ale to dzięki temu tak naprawdę rozwijam się cały czas i to dzięki tym wyzwaniom pokonuję te, te trudności, które są związane z każdą sztuką, również sztuką rzeźbiarską. Ciekawe jest to, że zawsze kobieta z takimi narzędziami w ręku wzbudza ogromne emocje wśród widzów i na takich pokazach, na które jeżdżę, lub plenerach, to zawsze kobiety są tym elementem zaciekawienia wśród publiczności, ponieważ mało kto sobie wyobraża, żeby kobieta, a jeszcze tak drobna jak ja, metr pięćdziesiąt wzrostu, niecałe metr pięćdziesiąt, posługiwała się piłą i przy klocku dwu- czy trzymetrowym z rusztowania machała takim narzędziem.